Oni mnie już zaczynają wkurwiać. Tadeusz, ten stary w okularach, a najbardziej Helenka. Ona mnie do szału doprowadza. Ja ją chyba walnę, bo przebiję widelcem, bo ona mnie naprawdę działa już. Tak. Nadajnik. Skrzypiący. Głos ma taki, że można dostać szału. Ona mnie doprowadza do białej gorączki, ściska mi dół i górę. Ja się zapowietrzam, nie mogę nic wtedy wymówić. Zapominam imiona. Jej głos. Ten jej głos! Jezus, jak słyszę, to mi normalnie głowa swędzi, kurwa jego mać. Stara pizda. Za kurwa to jest, to ci mówię, kurwa, jak ją pierdolę kiedyś, to będzie finał z tego wszystkiego wyjdzie, bo już kurwa nie wytrzymuję. Albo na łyso, kurwa, frajera obetnę i będzie finał. Okulary wypierdolę do kibla, to będzie finał, kurwa. Ja już naprawdę, kurwa, nie wytrzymuję! Niech ona tylko koło mnie przejdzie, Jezu, jak ją złapię. Rozedrę, kurwa, na pół. Jezus, jak ona mnie wkurwia, naprawdę. Teraz naprawdę to wszystko. A Max też dobry jest. Chodzi jak pomylony w tym białym, kurwa, kondonie. I z tą anteną, kurwa, i udaje tego, kurwa, UFO pierdolony. UFO pierdolony. W białym kondonie, kurwa. Zamarłaś?
Bo wszyscy przecież mieliśmy iść.
Co ty możesz wiedzieć, kobieto?
My jesteśmy całą grupą.
Co ty możesz wiedzieć o wyprawie?
Nie krzycz na mnie.
Ja nie krzyczę.
Nie krzycz na mnie. Proszę,
No wszyscy żeście chętni byli. A ty znowu z tym swoim głosem, kurwa.
że nie ty. Oczywiście.
No, tak, ty, a co za tym?
Nie ty. Nie ty. Pani właśnie ustaliła i propozycję dała, że idziemy szukać.
Czego?
I zginęlibyście?
Skarbu?
I co? Co później?
No, on do mnie pretensje bez przerwy ma.
No bo słusznie ma. Pretensje oczywiście, że ma. Ja też mam.
Tu jest ona, kuku ma.
O.
To ona ma normalnego kuku. Wodę leje na schody, pielgrzymki robi, krzyż niesie i ona ma tu. Niech ona jedzie tam. Do tego, jak on się tam nazywa? Do Zimbabwe, tam niech jedzie. Oni tam chodzą z krzyżami. Na plemię jakieś. Murzyńskie. Ciku-czaku, czy jak oni tam się nazywają. Mordy czerwone malują, języki zielone, korale noszą z krokodyli, fryzury kurwa, też nie wiadomo do czego kurwa. Wiesz co? Kogut ma ładniejszy pióropusz niż oni kurwa włosy. Tak.
I panią Helenkę tam.
Tak, tak, ona się tam nadaje. Woić, święcić schody. I aleluja wołać. Tak, aleluja. No, Ave Maria. I amen, modlić się.